No jesteśmy w Zakopanem na Mikołajowym Festiwalu Biegowym Dzieci biegają dla dzieci. Jest to piękna impreza, cel charytatywny, szczytny. Zbieramy pieniążki za każdy przebiegnięty kilometr. Jedna złotówka na leczenie chorych zawodników po kontuzjach. Fundacja LOTTO Milion Marzeń jest organizatorem tego biegu. Również staram się aktywnie uczestniczyć w tej imprezie. Cudowna pogoda, cudowna atmosfera i cudowna idea szczytna biegu charytatywnego.
Ja się bardzo cieszę, że w ogóle rozpoczęła się ta akcja i właśnie Zakopane chociaż po raz pierwszy i, i że wzięło udział. Jesteśmy jedną wielką rodziną sportową. Szkoła już funkcjonuje sporo lat, bo już trzydzieści osiem. Absolwentów mamy sporo. Mistrzów olimpijskich, medalistów mistrzostw świata juniorów, ale generalnie wszyscy to są wspaniali ludzie, wspaniali absolwenci, którzy sobie świetnie radzą w życiu. Spora grupa została i pracuje w sporcie albo wokół sportu, także często się spotykamy, odwiedzają szkołę.
Nie no, ja jestem zadowolony, było fajnie, ale nie było łatwo.
Najtrudniej było w miejscach, gdzie było ślisko. Jesteśmy bardzo zadowolone z siebie, bo dałyśmy radę mimo warunków i dystansu długiego.